Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, kłaniam się nisko, z tej strony Martallix, a to jest odcinek z Lore World of Warcraft, a raczej Lore Hearthstone'a w tym momencie, ponieważ chciałbym opowiedzieć trochę o postaciach, które widnieją w Hearthstone'ie, z uwagi na to, iż za niedługo wyjdzie nowy dodatek, w którym pojawią się tak zwane skórki do obecnych bohaterów. Może dzisiaj zaczniemy od Uthera Lightbringera, szerzej znanego w polskiej wersji jako Uther Światłodzierżca. Przed tym chciałem jeszcze powiedzieć, jak ważna dla mnie to będzie ta seria, ponieważ jestem zapaleńcem, jeśli chodzi o lore Warcrafta i uwielbiam, po prostu uwielbiam lore Warcrafta, jest pie- piękną rzeczą, ja myślę. Świetnie to wymyślili, lecz dużo mm, niedociągności jest i tutaj y, kierujemy się w stronę pana mecena, ale nieważne. E, chciałem w swoim słowem wstępu jeszcze powiedzieć, że jeśli spodoba Ci się film, daj łapkę w górę, oceń go e, w ten sposób lub daj łapkę w dół, jeśli Ci się nie podobało. Cóż, w takim razie zaczynajmy. Zaczniemy od pierwszych kroków na drodze Paladyna. Uther był rycerzem i początkującym klerykiem kształcącym się u arcybiskupa Alonsusa Fola podczas pierwszej wojny. Od młodzieńczych lat był żarliwym wyznawcą Świętego Światła. Młodzieniec poznał arcybiskupa, gdy ten był znany jeszcze jako biskup Fall i który służył Utherowi jako duchowy doradca oraz mentor. Upadek Stormwind uzmysłowił Fallowi, że czasem wiara nie wystarczy, by walczyć ze złem zamieszkującym świat. Zdecydował się on powołać nowy zakon, mogący walczyć z przeciwnikami zarówno za pomocą talentów i światła, jak i za pomocą walki wręcz. Zaoferował on Utherowi miejsce pośród nich, co zapoczątkowało powstanie zakonu rycerzy Srebrnej Dłoni. Paladyni zostali powołani wówczas do życia. W kaplicy Alonsusa w Stratholme Uther został wybrany na pierwszego rycerza swojego zakonu, jak i również jego przywódcę. Był to wspaniały okres dla całego przymierza, jak i wyznawców światła. Uther brał udział w najkrwawszych kampaniach drugiej wojny, włączając to oblężenie Lordaeronu przez Doomhammera, podczas którego przyczynił się walnie do zwycięstwa nad Hordą. Przydomek przynoszący światło, czyli the Lightbringer, otrzymał od Tolariona, paladyna i porucznika Anduina Lothara, podczas bitwy o Blackrock Spire. Podczas podróży nad jezioro Darumor Uther został zaatakowany przez piratów z Alterac. Przy okazji odkrył on spisek, który ujawnił, że kraina Alterac zdradza przymierze.
Podczas innych wypraw przynoszący światło prowadził ostateczne natarcie przeciwko klanowi Burning Blade oraz ofensywie na Dark Portal, gdzie dowodził wspólnie z Tularionem. Po drugiej wojnie Uther dalej służył jako nieugięty rycerz i obrońca ludności, który wygaszał konflikty między ludźmi oraz rozwiązywał problemy związane z męczącymi mieszkańców potworami. Gdy stał się najbardziej utytułowanym z żyjących paladynów, Uther wziął na siebie prowadzenie na drodze światła utalentowanego syna króla Terenasa, księcia Arthasa, który potem zasłynął jako król Dish. Stali się sobie bardzo bliscy i traktowali siebie nie tylko jak mistrz i ucznia, lecz również jak rodzina. Gdy rozpoczęły się niepokoje trzeciej wojny, Uther pomógł księciowi Arthasowi w obronie miasteczka Strahnbrad naprzeciwko nadjeżdżającym je orkom z klanu Blackrock, którzy byli dowodzeni przez groźnego mistrza oszczy Jebaiteosa. Podczas gdy Uther skupił się na obronie miasta, Arthas natarł na obóz orków. Dzięki pomocy Uthera księciu udało się zniszczyć obozowisko i definitywnie pokonać Jebaiteosa. Początkowo Uther nie brał udziału w działaniach wojennych, dopóki nieoczekiwanie nie natknął się na Jainę Proudmoore, która przyniosła niepokojące informacje o ciężkim oblężeniu miasta Hearthglen przez plagę. Niezwłocznie ruszył na czele rycerzy Srebrnej Dłoni, lecz miasto srodze ucierpiało, a Arthas ostatnimi siłami utrzymywał posterunki. Przerażony i wytrącony z równowagi przez niezwykle bliską klęskę, Arthas niezwłocznie wyruszył do Stratholme, gdzie spodziewał się znaleźć Mal'Ganisa. Uther natychmiast podążył za nim i obaj odkryli, że mieszkańcy zostali już zarażeni przez plagę. Arthas, wiedząc co to oznacza, rozkazał przynoszącemu światło spalić całe miasto. Uther nie zgodził się wykonać tego rozkazu, co książę odczytał jako zdradę i prawem następcy tronu rozkazał zakonowi Srebrnej Dłoni, aby opuściły ziemię Lordaeronu. Uther przekonał króla Terenasa, że pochopne czyny jego syna, obejmujące wyprawę do Northrend bez zgody króla, były efektem szoku po oblężeniu Hearthglen. Król wysłał do Arthasa emisariusza, który nakazał księciu natychmiastowy powrót. Arthas rzeczywiście wrócił kilka tygodni później, lecz był on inny niż wcześniej. Mimo to stolica Lordaeronu urządziła huczne święto na przyjęcie bohatera. Radość przemieniła się w rozpacz, gdy Arthas podszedł bezpośrednio do komnaty tronowej i tam zamordował własnego ojca, nadziewając go na swój nowy runiczny oręż, czyli ostrze mrozu, Frostmourne.
Terenas został uroczyście spalony, a jego prochy zebrano do magicznej urny. Uther, nie chcąc oddawać w ciemności dwóch przyjaciół, skusił się, by osobiście strzec urny w Androlach. Miasto zostało najechane przez Arthasa, który potrzebował urny do nekromanckich rytuałów. Uther bohatersko opierał się Arthasowi i jego sługom, lecz po epickiej bitwie został pokonany. Zgładzony został z ręki swojego dawnego ucznia, którego szczerze kochał. Ciało Uthera zostało odzyskane po bitwie przez popleczników sojuszu i złożone na spoczynek we wspaniałym grobowcu. Krypta znajduje się na zachodnich ziemiach Plagi, na wschód od obozowiska Chłodnego Wiatru. Jest to jedyne miejsce światła w krainie ciemności. Kamienny napis na grobowcu głosi: Tu spoczywa Uther przynoszący światło, pierwszy paladyn, założyciel zakonu Srebrnej Dłoni. Uther żył i zginął w obronie królestwa Lordaeron. Mimo że został zdradzony przez najukochańszego ucznia, wierzymy, że jego duch wciąż żyje. Dalej nas obserwuje, nawet gdy cienie gęstwieją w zniszczonej krainie. Jego światło jest światłem całej ludzkości. I tak długo, jak darzymy czcią jego przykład, nigdy ono nie zgaśnie.